W dzisiejszym odcinku. Kleszcz, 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 kleszcz. Ten szlak wygląda. Klasyczny widok by Makitoo. Zaczynamy dzień drugi i jest trochę chłodniej, bo wczoraj w nocy była burza. Dzisiaj zmienimy plany i pójdziemy sobie, pojedziemy sobie do miejscowości obok oglądać wodospady i jaskinie, bo nie możemy iść w góry, bo jest alert burzowy i to taki poważny. Już mogę stop. Mhm. Stop. Na śniadanie wczorajsza pizza. Czas wyjścia. Bo o trzynastej chyba ma być burza znowu, z tego co widziałam na Google. Mamy jakieś półtorej kilometra trasą, nieznaną trasą przez las do stacji pociągu. Ładnie tu. No, generalnie to miałyśmy iść znowu do Dorio, półtorej kilometra, ale nasz szlak nie wyglądał jak szlak w tamtą stronę. W ogóle to nie wiadomo, co to było i gdzie prowadziło. Więc idziemy z powrotem do Piony, czyli tam, gdzie wysiadałyśmy wczoraj z pociągu i mamy jakieś trzy kilometry do przejścia, ale dzisiaj nie idziemy drogą, która jest tam gdzieś niżej, jakieś pięćdziesiąt metrów pod nami, tylko idziemy sobie fajnie laskiem. Zobaczymy, czy będą widoki, bo póki co wygląda to tak. Wow. Tak wygląda ścieżka. Wielka skała i widoczek na jezioro. Zmiana garderoby w środku, na środku trasy. Na trasie z widokiem się przebierałyśmy. I znowu spacerek poboczem nas czeka, ale na szczęście krótki. Zaszłyśmy jeszcze szybciutko na stację, żeby się upewnić, że najbliższy pociąg mamy o godzinie czternastej i to daje nam no niecałe dwie godziny jeszcze tutaj przerwy, więc idziemy sobie na plażę. Zobaczymy, czy da się popływać albo wypić jakąś pyszną kawkę, coś zjeść. Zamiast winka to soczek jabłkowy, ale w końcu mamy pyszne danie. Udało nam się złapać wcześniejszy pociąg, tylko dlatego, że się, musiał się tam zatrzymać. Pani nam pozwoliła wsiąść. Tak musiałybyśmy czekać pół godziny. Pół godziny. Idziemy do jaskiń. A to zobacz, tu normalnie można wysiąść, a nie na gruz. Tak. Normalnie. Idziemy?
Wow. Exita. Kawa? Um. Okej.
Pyszna kawa w końcu?
Pyszna kawa. Ada, ja nie wiem, co ja za smak wybrałam. Nie wiem, co to jest.
A jak smakuje?
Dobrze.
A pokaż.
<laughs> Zamiast pójść na pasy, to my przechodzimy tak.
Tam będzie mero.
Chciałam tylko zauważyć. O tak. Tam jest droga naprzeciwko i my tam przechodzimy.
Dobra, chodź.
Szybko, szybko. Musimy dojść gdzieś, gdzieś tam, tylko jeszcze dalej. Mało nam wrażeń. Idziemy jeszcze na małą przebieżkę, znaczy spacer, taki trzy kilometry w jedną stronę, ale tam jest burza, nie wiem, czy to widać. I my idziemy w tamtą stronę. Także jest wyścig z czasem. Zobaczymy. Z jednej strony burza, z drugiej strony słonko. Super.
Tam się dzieje. Tam są na tablicach.
Nie, tam jest na tym. Dotarłyśmy do klasztoru. Jeszcze nas deszcz nie złapał. Nie dość, że nie jesteśmy odpowiednio ubrane, żeby wejść na teren klasztoru. Znaczy mamy rzecz na zmianę, więc mogłybyśmy wejść, ale jest czynne tylko do siedemnastej trzydzieści, więc no ominie nas ta atrakcja. Ale przynajmniej mamy ładne widoczki. Nastąpiła zmiana obuwia, znaczy nie obuwia. <laughs> Nastąpiła zmiana odzieży. Ubrałyśmy długie leginsy na krótkie portki, żeby wejść na teren klasztoru, bo ludzie jednak chodzą.
O, o, o Jezu, nienawidzę tego.
Słyszycie te grzmoty? Słychać to?
No myślę, że tak.
Burza!
No i tak, no to tak.
Szybko, szybko, szybko.
Ała!
Ła, Ada, nie bij mnie.
Zegarek
Dobra, idziemy, bo deszcz zaczyna poważnie już padać. Już go słychać.
Ej, naprawdę.
Czekamy. Minęło jakieś osiem minut i już tak delikatnie pada, także idziemy z powrotem. trzy kilometry przed nami. trzydzieści minut będziemy na miejscu i będziemy jadły lasagne gotową, kupioną w sklepie. Niestety ta podróż nas nie rozpieszcza, jeżeli chodzi o doznania kulinarne. Ale może jeszcze zajdziemy do jakiejś knajpy jutro, prawda? Po górach, bo jutro idziemy w góry.
A to no
Zaraz ocenimy lasagne, Ada. Jeżeli lasagna przebija wszystko, co do tej pory jadłyśmy, to jest źle i trzeba popracować.
To jest źle.
I no jakby, sorry Como, ale wy musicie popracować nad swoją kuchnią. <laughs> Zobaczymy. Znowu niebo na nas krzyczy, Ada.
Chyba trzeba iść.
Znalazłyśmy sobie fajny spocik do siedzenia, ale deszcz nas wygania znowu.
O, błysnęło się.
Idziemy, bo się błyska. I gotowa lasagna na kolację. Ada, mam kleszcza.
Co?
No chyba siedzi.
A tu? A tu? No.
Mam dwa? To jest żart? Kul, kul piżamce. Dwa kleszcze!
Też mam!
Żartujesz sobie. <laughs> To nie tak miało być. Miałyśmy zjeść lasagne i się cieszyć tym wieczorem. Okazało się, że łącznie miałyśmy trzy kleszcze. Jest siódma trzydzieści. Idziemy na przystanek, który jest obok nas i z którego odjeżdża jeden autobus dziennie, z tego co widziałam. <laughs> Może więcej, ale tylko jeden nam się pokazywał na Google. E, idziemy zobaczyć, czy w ogóle jest prawdziwy. I przystanek, i autobus. I lecimy na wspinaczkę. Pierwszą dzisiaj. Rozkmina. Z naszego przystanku, jak mówiłam, odjeżdża jeden, jeden, jedyny autobus w ciągu całego dnia. Nie wiem, czy jest ostro. I nie mam pojęcia, skąd ma przyjechać, bo jedziemy w tamtą stronę, w tamtym kierunku, ale wydaje nam się, że on przyjedzie też z tamtego kierunku. I przystanek jest nie po tej stronie ulicy, po której powinien być i my już nic nie wiemy.
Anche oggi grandi regali per Radio Monte Carlo.
Udało się. Nie widzą, się nie dogadaliśmy, ale pokazałam pieniążki na łapce i, i pan zabrał tyle, ile trzeba.
Pan powiedział ci
La tosse grassa, hai capito? Quindi nel momento in
Trzeciego kursu ogólnie? Chyba tak.
Podciągnąć.
Co jest to?
Dobra, nasze śniadanko dzisiaj. Wstępne. To jest wstępne śniadanie. Tak, to jest wstępne śniadanie. W końcu rogaliku się doczekały i kawusia. Hmm.
Ale no... Mam nadzieję, że to wystarczy. Nie będziemy przymierać głodem, bo powiem szczerze, że jest to prawdopodobne. Ada, już się zmęczyłam. Ale to jest stromo. Nie mogę złapać oddechu, żeby mówić nawet. piętnaście minut. I wygląda, jakbyśmy już były na szczycie. No dobra, pewnie trochę będzie lepiej, ale, ale wiadomo, o co chodzi. Startowałyśmy gdzieś. Gdzie jest stacjona?
Tam po prawej.
Tam? O, tam jest taki pomarańczowy budynek.
No.
Większy, o tu. Startowałyśmy i ile? Pół godziny za nami?
No.
Pół godziny. Cieknie nam po twarzach po prostu, ale mamy trochę tempo. Teraz, bo teraz przeszłyśmy ile? Półtorej?
No.
I mia- miałyśmy pięćset metrów przewyższeń. Tak? pięćset metrów było napisane na twoim zegarku.
No tak.
No to teoretycznie teraz już easy. Najgorsze za nami, Ada.
Easy peasy.
<laughs> Zrobiło się gorąco. Od razu lepiej. Właśnie sobie uświadomiłyśmy, że to najprawdopodobniej jest nasz szczyt. I mamy tam dotrzeć w jakieś siedem kilometrów. Ten szlak wygląda. Wchodzimy z miasta na coś takiego. Będzie ciekawie. Nasz szlak. Mniej więcej połowa za nami. I tam już widzimy krzyż. I tam zmierzamy właśnie. Ale musimy obejść całą tą górę dookoła. Zostały nam cztery kilometry. Nasz szlak biegnie gdzieś tam.
Tam.
<laughs> Ada, ja nie na to się pisałam. Boję się, że w to błoto jak wpadniesz, to cała noga będzie mokra. Martyna! Ja nie wiem, czy to jak ląduję twarzą w kałuży się znajdzie w tym vlogu. Ale tam było ślisko, a ja mam adidaski miejskie. No nic, ja teraz jem rogala na pocieszenie i idziemy dalej. Zostało nam jakieś półtorej kilometra na szczyt. I póki co, po jakichś ośmiu kilometrach ponad, nie spotkałyśmy jeszcze nikogo. Nikogo zupełnie. Całe góry są dla nas. Zaczyna się sama końcówka. Już wejście na szczyt. Zostało nam jakieś dziewięćset metrów.
Coś tam.
Ostatnia droga. czterysta metrów do szczytu. Jej! I będziemy jeść. Klasyczny widok by Makito. Na każdej wspinaczce, wszędzie. Nie, oprócz Etny. Na Etnie było ładnie. Ale tutaj... No, przynajmniej po drodze były widoki. Nie jest źle. I szczyt zdobyty. Woo! Z tej strony.
Picka. Ale z tej strony jest ładny widoczek, tylko tam szkoda, że na tym punkcie nie ma. Klątwa jest troszkę przełamana jakby. Delikatnie. Została podjęta męska decyzja i zamiast wrócić tą samą trasą, wracamy na drugą stronę jakby e, góry i będziemy wracały do Koliko. No właśnie też tak myślę. Ale się zapytamy, gdzie możemy usiąść. Zostałyśmy ugoszczone w jeszcze nieczynnym schronisku. Wypiłyśmy kawkę, zostawiłyśmy napiwek i lecimy. A to słoneczko wychodzi. Ada próbuje ogarnąć, jak się odpala samowyzwalacz na iPhone'ie. To jest misja. Minęły chyba już dwie minuty.
Nieprawda.
Ada, już półtorej minuty nagrywam.
No, może się nie da. Może nagram filmik i wytnę nas. Dobra, nagram wideo.
Ada, nie kleszcz, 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 kleszcz. A to kleszcz po mnie chodził. Musimy się dosmarować pięćdziesiątką, bo słoneczko wyszło i ruszamy dalej. Mm, tylko musimy sprawdzić jeszcze szlak po drodze. Ui! Zostało nam pewnie osiem kilometrów. Mm. Po tym jak delikatnie zabłądziłyśmy, lecimy na autobus, jedyny, ostatni do nas, który jedzie dzisiaj, następny jest jutro. Jeżeli na niego nie zdążymy, to mamy jakieś pięć kilometrów jeszcze, także lecimy i mamy nadzieję, że u nas będzie jeszcze coś otwartego do jedzenia albo jakiś sklep, bo e, no inaczej będzie, będzie dzisiaj dietetycznie, no. Zobaczymy. Tam. Czy stąd odjeżdża autobus do Olgieski? Nie wiemy, nie ma tu żadnego oznakowania. Nic kompletnie. Wiemy, że można kupić jajko za pięćdziesiąt centów. To tyle. Pani od jajek opowiedziała nam, że stamtąd nie odjeżdża autobus, że musimy iść gdzie indziej. I wysłała nas dalej i w ogóle ona chyba chciała nam powiedzieć, że, my nie, że nie ma autobusu i że mamy jechać na stację.
Tak, na stację, no.
Na stację do miasta, które jakby do stacji jest jakieś mniej więcej dwa kilometry pewnie?
No może mniej trochę do tej, no to jest tutaj.
No, ale jakby ta stacja nam nic nie robi, bo dojedziemy do kolejnego miasta, z którego będziemy musiały się cofać półtorej kilometra, więc bez sensu całkowicie. No i my z uporem maniaka idziemy na dalszy przystanek po prostu, bo nie wiedziałyśmy, o co jej chodzi. Pytam się chłopaka w samochodzie, który siedział, czy stąd odjeżdża autobus. On nie wie, nie jest stąd. Ale idzie nagle do niego dziewczyna, do tej dziewczyny pytamy. Oni, że nie, że autobusy? Nie, absolutnie, stąd nie odjeżdżają. Nie, musimy iść na pociąg, to jest lepsze rozwiązanie. Nawet nam zaproponowali, żebyśmy pojechały z nimi, że nas zawiozą na tą stację do tego miasta, żebyśmy mogły normalnie, normalnie pojechać pociągiem. A my nie, już trudno, przejdziemy się najwyżej. I stoimy na środku ulicy, jak te ciule, bo pani od jajek przyszła, żeby zobaczyć, czy trafiłyśmy chyba, czy coś, nie wiem. Ale Ale przyszła do nas i mówi, nie mów, tam, stacjony, dalej.
No nie, ona szła dalej.
A nagle odwracamy się, stojąc na środku ulicy, a za zakrętu wyłania się on.
Piękny, dostojny, jak nigdy, wielki autobus z napisem Ogniaska.
Czyścił.
To było najpiękniejsze uczucie dzisiejszego dnia, naprawdę.
A widoki?
Widok w dupie z widokami, to był najlepszy widok dzisiaj. <laughs> Teraz jeszcze tylko, żeby sklep był otwarty i jesteśmy ustawione, naprawdę. Market.
Market è chiuso oggi.
Lunedì è chiuso.
Lunedì pomeriggio chiuso. Eh, closed, sì,
Close.
Niente.
avete bisogno. Eh.
Eh, eh, Colico.
Se no colico, eh.
Colico, ma cinque chilometri.
Eh.
Colico.
Yeah. Grazie.
Niente.
Oj. Buongiorno. Ostatni dzień we Włoszech i ostatni przemarsz tą drogą. Maszerujemy teraz do Dorio i próbujemy złapać pociąg do Varenny, żeby coś zjeść, żeby sobie odpocząć. Dzisiaj taki mamy wolny dzień, jako że nie ma za bardzo pogody. Nic.
Tam aż mamy iść?
Ale to też. Są co godzinę. Co godzinę są pociągi, a nie co... Nie ma luki czterogodzinnej nagle.
Trzy. Od dziewiątej do dno, czterogodzinny.
Znaczy, jest jakiś, jest jakiś tajny autobus, który jest normalnie na rozkładzie pociągu wpisany, ale nie ma nigdzie pokazanego jakby skąd on odjeżdża, nie ma żadnych danych, więc jesteśmy... Co? Liczymy na to, że przyjedzie, a póki co pijemy sobie kawkę z widoczkiem i czekamy na panini. O, do nas. Ale ja mieszam. Przyjechał. Welcome to Varenna.
Again.
Piękny.
Tak?
Wróciłyśmy do naszego pierwszego lokalu. Po aperolka na wynos. Dwie ręka. O, drzwi dla nas. No i cudnie, pięknie. No, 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 no.
Duszy to nie ma.
Powolutku zmierzamy w stronę lotniska i tak odhaczam po, po kolei różne miejscowości i stwierdziliśmy, że zajedziemy do Lecco. Tutaj jest pierwsza miejscowość nad jeziorem tak naprawdę, jak się przyjeżdża z Mediolanu. Eee, I stwierdzamy, że chyba najbardziej nam się podoba ta miejscowość. Jest trochę większa, taka bardziej czuć się, że to jest miasto, a nie taka wioska turystyczna. Jest naprawdę, jest naprawdę ładnie, bo bardzo blisko jest ten drugi brzeg i to sprawia, że jakoś tak mimo wszystko jest bardziej klimatycznie. Czuję, że to jest jezioro. Mamy gdzieś? Tu?
Brzegu czy dalej?
Tu. I tak wysiadamy zaraz. Jesteśmy w Bergamo, mamy jakieś kilka godzin do zabicia i chcemy zjeść pizzę, więc lecimy pozwiedzać. Możliwe. A teraz musimy pędzić na dół. Może nie pędzić, ale musimy iść na dół coś zjeść i, i lecieć na lotnisko powoli. No i jazda. I następni, następni, następni. Teraz. Piwko. Piwko outside. Pijemy pierwsze piwko we Włoszech i czekamy na pizzkę. Pyszną pizzkę od zaangażowanego pana Włocha. Ada, ja idę z tobą.
Margherita.
Grazie.
Grazie a te.
Dobra. Nie, nie, to była jedna w sumie z lepszych pizzerinek, jakie jadłam w życiu i pierwszy raz chyba jadłam, może nie pierwszy raz, ale no rzadko kiedy biorę margaritę i teraz wzięłam i była pyszna, także warto było tu przyjść na drugi koniec Bergamo, może nie tak daleko. I teraz lecimy na lotnisko. Można wejść, Ada. Wejdziemy? Nie. Dasz mi kawałek? Nie. Ada, nie bądź jędzą.
Jestem.
Mm. Warstwy!
Prawdziwa polska cebula.